Cześć, dalszy ciąg naszych przygód. Udało nam się zdobyć pracę w jakiejś fabryce kartonów. Nie wiemy dokładnie, na czym to polega, ale zanim zaczniemy tam pracować, musimy wypełnić zbiór takich różnych formularzy. Dzięki temu dostaniemy NIP, jakieś konto bankowe, na które będzie wpływała nasza wypłata. Tutaj, no, z racji tego, że jesteśmy kawalerami, nie mamy dzieci, to będziemy płacić tutaj najwyższe możliwe podatki. Ktoś musi. No i zaraz udamy się...
Będziemy utrzymywać niemieckich emerytów.
Tak, i zaraz udamy się podpisać umowę o pracę.
Zacnie.
A kto wam to pracę dał?
A tą pracę nam dał, a nie wiem.
Agencja Jobs and Mer.
O, tam gdzie byliśmy ostatnio.
Tak.
Tak.
To świetnie, że zadzwonili, nie?
Tak, a firma to jest jakieś ASK Kinsau, tyle wiemy, mamy adres.
No bardzo się cieszymy.
Na 13:50 dzisiaj musimy tam dojechać.
A jak było wtedy w poprzedniej firmie, co pracowałeś jako ten dzień na próbę, jako kucharz?
Będziemy...
Do Bartka pytanie? O pomocnik kucharza.
Ten dzień okazał się zupełnym niewypałem. Nie dostałem szansy z powodu zaniedbania, właśnie to takich formalnych zaniedbań. Nie miałem tych papierów, które należy złożyć przed rozpoczęciem pracy.
Papiery.
Chodzi o przede wszystkim o zameldowanie, to był największy problem.
No.
Także niestety, ale nie miałem możliwości sprawdzić się w tej pracy.
Zobaczymy, jak to będzie, jak dostaniecie umowę, co?
Tak.
Jasne.
To za chwilę idziemy do firmy.
Z niecierpliwieniem.
<laughs> To na razie.
No cześć, właśnie podjechaliśmy pod biuro agencji, która załatwiła nam pracę w Kinsau. Idziemy podpisać umowę. Jesteśmy pełni nadziei, że praca nam się spodoba. To tyle, damy znać, jak wyszło.
No.
Masz papiery nasze? Filmujesz nam audycję, a wiesz, to tak. Mamy wszystko?
Mamy papiery.
Dobra, to idziemy.
Ja, no.
Co się dzieje?
No, tu są umowy, które zaraz podpiszecie.
A, będzie uroczyste podpisanie?
A, no. Tak.
Okej.
A wstęga do przerwania.
Ja wam potem wszystko wytłumaczę, jak to działa. Dobra, także no fajnie, podpisujcie umowy. To zaraz zobaczymy, co tu jeszcze jest.
Trzeba.
Cześć, za chwilę nastąpi uroczyste podpisanie umowy.
Pierwsza twoja umowa w Niemczech, nie?
Tak. Umowa została sporządzona w dwóch jednobrzmiących egzemplarzach, <laughs> niestety tylko po niemiecku, więc do końca nie wiemy, na co się godzimy, ale...
Tak, także... Ale wierzymy, że nam krzywdy nie zrobią.
Otóż to właśnie. No to...
No to...
No to
Proszę.
Ciskaj.
tada! Podpisana.
Fanfary.
Fanfary, należałoby to opić.
Fanfarę, tam coś tam dołożymy.
Może toast wzniesiemy?
Tak.
Opić, tak.
Tak, obowiązkowo. Glas Wasser. <laughs>
No nie czy teraz będziesz mógł jechać. Prowadzić po tym.
Chyba w Niemczech można.
Mało patroli, poradzimy sobie.
Okej, no to teraz tylko do pracy. Co powiecie potem jak wrażenia, co?
A, bardzo chętnie. Bardzo chętnie.
Jasne, jasne. See ya.
Więcej smaku jest w polskim chłopaku, dobrze ubranym i uczesanym. Skarpety białe, krawaty małe, czasami w dresie to trochę niesie.
Chcesz podobać się kobietom, twardy dla nich bądź jak beton. Zapuść wąsy, z tyłu grzywę, kwiata kup.